Kontrastem dla wody jest ogień, ziemia i powietrze. Piątym żywiołem jest ludzka zdolność fantazjowania. Słowa te wypowiedziane przed laty przez wybitnego artystę Władysława Hasiora znakomicie wpisują się w twórczość innego artysty, Antoniego Toborowicza, jednego z ciekawszych twórców sztuki, tak zwanego pogranicza. Dlaczego pogranicza? Otóż Antoni Toborowicz nie jest artystą typowo ludowym, ponieważ w swej twórczości nie podejmuje wyłącznie tradycyjnych tematów sakralnych. Nie jest też twórcą naiwnym, ponieważ posiada świetne rzemiosło. Jest inny, ma silną osobowość artystyczną oraz ukształtowaną i nieszablonową wyobraźnię. W swej twórczości inspiruje się sztuką ludową, sztuką tak zwaną wysoką, ale także przyrodą. Współcześnie, gdy nasz gust kształtują najczęściej media, warto zwrócić uwagę na artystę osobnego, szukającego własnej, odrębnej drogi przekazu, niezwykłego obserwatora świata i interpretatora zjawisk przyrody. Warto zwrócić uwagę na twórcę, który udowadnia w swej twórczości, że wartości duchowe nadal mają duże znaczenie i niejednokrotnie mogą się stać odskocznią od szarości codziennego życia. Kontakt z twórczością Antoniego Toborowicza pozwala poczuć, jak bogata może być ludzka wyobraźnia i jak wielkie daje możliwości kreacyjne. Widać to chociażby w tworzywie, w którym rzeźbi. Wykorzystuje naturalne kształty drewna, skórę, wiklinę, blachę, sierść, a nawet jurajski kamień. Warto tutaj dodać, że od ponad dwudziestu lat pracę artysty z ogromnym wyczuciem i wielką wrażliwością dopełnia kolorem córka, Weronika Witkowska, również artystka, absolwentka Krakowskiej Akademii Sztuk Pięknych. Prezentowane prace to świat fantazji. Świat przyrody przenika się tutaj ze światem baśni. Podziwiamy zagadkowe, niemalże baśniowe istoty. Subtelne nimfy, szczupłe anioły, eterycznych faunów, zwierzęta pokazane w zagadkowy, nieoczywisty sposób. Wrażenie robi też grupa rzeźb interpretująca aktualne problemy nas wszystkich, czyli koronawirusy, pokazane w sposób metaforyczny, nierzadko z ludzkimi twarzami. Wszystkie prace urzekają formą, ekspresją, ogromną wyobraźnią. Są swoistym zaproszeniem do świata baśni.
Atmosfera tej wystawy, taka nieco teatralna, wprowadza nas w świat pewnej ułudy i w świat wyobrażeń, a dopełnieniem tej niezwykłej scenerii są fragmenty starej baśni Józefa Ignacego Kraszewskiego. Prezentowane prace pochodzą z kolekcji działu etnografii Muzeum Śląskiego w Katowicach oraz prywatnych zbiorów Antoniego Toborowicza. Zapraszam Państwa serdecznie do Muzeum Śląskiego w Katowicach na wystawę Imaginarium, która potrwa do końca lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.